Ui, ui, jak coś to płaczę? Ui, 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 no niestety muszę płakać. Dlatego, że Patty, nie ma Patty. Przyszedłem do Patty, w środku jej nie było i chyba jest tutaj. Więc ui, ui, nie dam rady. Patty niestety nie przeszła Minecrafta, no i padła. Ktoś ją rozwalił. Jakiś pewnie zombiak, creeper, bo tutaj chodzą i już z nami nie będzie Patty. Creeper rozwalił Patty, no. Jak go dorwę tego creepera, dorwę jakiegoś zombiaka, dorwę te, te moby, rozwalę wszystkie moby w Minecrafcie, bo to one psują, rozwalają nam wioskę i jeszcze rozwaliły Patty. Nie, jak creeper wybuchnie, to w Minecrafcie się pada. Ej, ale czekaj, czekaj. Shiba? Ej, coś szczeka, piszczy, patrzcie, patrzcie. On... Co to za portal? Shiba, co to jest? Cześć, szybko, szybko podbiegnijmy do tego portalu. Ej, zaraz, zaraz, jakiś wielki portal się pojawił tutaj przed moim domem? Ale czekaj, o co tutaj chodzi? Ej, Patty? Ej, ona żyje, to Patty, to Patty, to ona padła, to jest moja dziewczyna Patrycja, która tutaj mieszka. Ale zaraz, zaraz, ona jest wciągana do jakiejś skrzyni? Ale ona leży, jest przyczepiona, o nie, potrzebuje naszej pomocy. Ale tutaj jest jakiś eliksir. Okej, czyli ja tym eliksirem mogę ją uratować? O to chodzi, Shiba? A, pokazuje, okej, Shiba nam chce pokazać, patrzcie jak skacze i tutaj macha, tu mam wziąć to, dobra, okej, biorę, biorę. Może uratujemy Patty? Może da radę, bo inaczej, <laughs> nie, ja będę płakał cały czas, ja nie przestanę płakać, słuchajcie. Ja cały czas będę płakał, przez cały Minecraft i Shiba też. Dobra, uwaga, biorę to i teraz patrzymy na monitor i teraz jedynka, uwaga, to jest kamera monitor, to jest taki monitor, gdzie możemy obserwować kamerę i ona jest podłączona jedynka tutaj do tej właśnie monitora. Mamy jedną kamerę, sprawdzamy kamerę, uwaga, kliknijcie łapeczkę w górę, a ja kliknę tą jedynkę. I jednej łapeczki mi brakuje, tylko jednej, no widzicie, tu jest jedynka. Jedna łapeczka. No weź kliknij jedną łapeczkę i jednego subika. <laughs> Jeszcze przy okazji suba. Dobra, okej, patrzę, patrzę. Let's go. Uwaga, uwaga, klikamy i bum. Jesteśmy, ej, widzę, jestem na kamerze. Do, widzę, Patty wciągana jest, o nie, Patty jest wciągana do środka, musimy pospieszyć. Musimy uratować Patty, ona tam się wciąga do środka, a tam jest eliksir, który możemy to uratować. Jeszcze są jakieś zombiaki, co to jest? Albo nie, jakieś inne potwory. Ale czekajcie, jak tu mam przejść? Jak tu się dostać? Co tam jest? Jo, ej, dobra, to będzie mega ciężkie. Dobra, musimy pospieszyć się, szybko wychodzimy. Patty jest wciągana po prostu do skrzyni i tutaj mamy eliksir, musimy ją szybko ratować. Potrzebuje naszej pomocy. Chodź, Shiba, uratujemy ją. Wchodzimy do tego portalu, let's go! Chodź, Shiba! Shiba? Shiba, gdzie ty uciekasz? Chodź, tu miałeś mi pomóc, ty psie jeden niedobry. Co ty robisz? No nie, serio? Czy on właśnie za... Czy on poszedł i się jeszcze zamknął? No nie wytrzymię, no. Pies mi uciekł, zamiast... Ej, to jest pies ratownik. <laughs> On przecież miał ratować normalnie ludzi i on sobie poszedł.
Co za pies, nawet mi nie pomoże, dobra, to sam tam wchodzę, tylko nie wiem, czy dam radę. Kibicujcie, wchodzimy do tego portalu, uhu, let's go! I to chyba zadziałało i jestem! Tepnąłem się, okej, wyszedłem z tego portalu dziwnego i jesteśmy w środku. O, jest napisane do not enter, nie wchodzić. To jest niebezpieczne, tutaj pisze nie wchodzić, nie wchodzić, nie wchodzić. A ja muszę wejść, muszę wejść. O, o, jeszcze nic nie wziąłem. No nie, serio, jeszcze nic nie wziąłem z domu, ja nic nie pomyślałem. Nie mam kilofa, nie mam miecza, nie mam jedzenia, nie mam nic. <laughs> Jak ja chcę uratować, jak ja nic nie mam w ekwipunku? Nie no, no serio, nie wytrzymię iks de. No to mamy problem. <laughs> Jak ja tu nic nie mam. Dobra, wchodzimy. A czekajcie, zaraz, tutaj jest skrzynka. Ej, nie widziałem tej skrzynki. Ej, dobra, zobaczmy. O, już mam! Mam rzeczy! Dobra, w tej skrzynce były rzeczy. Wow, mamy bronie różne. Okej, mogę się ubrać. Patrzcie, teraz wyglądam jak jakiś komandos. Okej, na ratunek do Patty, zobaczmy, czy damy radę uratować ją. Uwaga, wchodzimy, to będzie misja specjalna. Ej, zaraz, zaraz. Co to za szczęki? Jakie wielkie! Co to za szczena jest? Ja się pytam, jakie to ma zęby. Muszę to rozwalić. A masz, dawajcie Patty! Dostał, dobra. Połamię wam zęby. <laughs> A masz ty, pół, dostał. Drugi raz pół, dobra, rozwaliłem, okej, pół, kolejny, patrzcie, dostaję. Okej, jeszcze tutaj zęby. Co to za szczęki były, ale nic mi nie zrobiły. Dobra, idziemy dalej. Let's go, teraz mamy jakieś lasery, przeskakujemy. Hops, dobra, uważajmy. Ła, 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 żebym tylko nie padł. Dobra, jakiś labirynt, przechodzimy przez labirynt szybko. Dobra, zobaczymy, czy ura- damy radę uratować Patty, bo inaczej będę cały czas płakał. <laughs> Bo łzy będą mi lecieć cały czas, e, codziennie. Dobra, idziemy teraz tu z tej strony, czekaj, tutaj wziął, nie, w lewo, w prawo. Ej, ja nienawidzę labiryntów, labirynty są takie ciężkie. Teraz gdzie? Tutaj nie, tutaj z tej strony też nie. No jak przejść ten labirynt? <laughs> Najgorszy labirynt. Czekaj, w lewo, w prawo. O, już przeszedłem. A, łatwo. A, co to jest? <gasps> Co to jest? Co to jest? Co to jest? O, gdzieś wpadłem. O, o, i najgorzej, czekaj, muszę teraz stąd wyjść. <laughs> Muszę to rozwalić ręką, nie dość... Ej, patrzcie, jak to skrobie z tyłu. Ale ja muszę to rozwalić z łapki, żeby móc przejść dalej. Okej, i wykopałem, idziemy teraz do góry, to rozwalamy. Dobra, tu jeszcze tu rozwalamy, okej. I teraz tutaj przechodzimy. Dobra, dałem radę, wyszedłem. Co to jest? Ale to się ciągnie, musimy to przejść, przeskoczyć. Uważajmy, żeby to tylko mnie nie rozwaliło. Powoli, ostrożnie. Dobra, teraz tutaj przeskakuję, hops. Okej, dałem radę, przyszedłem. Teraz musimy tutaj uważać. Tu skaczymy po jakichś rzeczach, patrzcie, po szafach. Ała, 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 i ta woda bije. Co jest? Ta woda, <gasps> ta woda jest zatruta. Okej, to ma zatrucie. Dobra, tu musimy uważać. Teraz ostrożnie skaczemy. Tutaj musimy podskoczyć. Wow, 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 wow. Teraz tu. Ostrożnie. Teraz na łóżko. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, teraz z tej strony. Uwaga, teraz tutaj idę. Hops. Jest, przyszedłem. Patrzcie, idziemy dalej. No, musimy uważać, dlatego że ta woda nie jest zwykłą wodą, więc przechodzimy sobie teraz tutaj, przeskakujemy, teraz tu i jest, przeskoczyłem. Dobra, let's go, idziemy dalej. O nie, kolejne zęby, wielkie szczęki, o masz! No, ale rozwaliłem jego, teraz idziemy dalej. Tutaj kolejny pum dostał. Dobra, idziemy teraz tu, z tej strony. O, kolejne, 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 dostał! A masz, a masz ty!
Pół, dobra, leżeć! Dobra, idziemy, przechodzimy. Ej, tu są jakieś pułapki, to mnie wciąga w ogóle. No a teraz idziemy tu, kolejne zęby dostały i idziemy. Tu mamy jakąś skrzynkę, co to jest? Wagonik? O nie, tylko nie to. O, o, jak ja to mam przejechać wagonikiem? Przecież to jest poskręcane w lewo, prawo, prosto, lewo, prawo, lewo, tył, prosto, prawo. <laughs> O, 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 mam problem. Nie wiem, teraz jakiś guzik, okej, to dajemy tu wagonik, teraz siadamy, guzik klikamy. Okej, jedziemy, jedziemy, trzymajcie kciuki, żebym przejechał. O, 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 teraz tu, wow, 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 jak szybko! O nie, to jest bardzo szybko. Zakręcamy lewo, prawo, prosto. O, lawa mnie czasami bije, ale to nie zdąża po prostu. Jo, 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 jo. Hu, ale mnie nawala. Teraz tutaj style, skręt lewo, teraz skręt w prawo, w prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. <laughs> Prosto, lewo. Czekaj, czy mi się to uda przejechać, proszę państwa? I... Tak, tak, udało mi się! Nie, nie, nie uda... A dobra. Okej, żyję, żyję, na szczęście. Huu, wpadłem do lawy na koniec. No, idziemy dalej. Co to jest? No nie, gorsze, coraz to gorsze pułapki. One są jeszcze coraz to cięższe. Dobra, teraz musimy wejść tutaj do góry. Okej, wspinamy się po drzewach, musimy skakać po drzewach. Jeszcze się nadal palę, bo lawa mi została. Teraz tutaj skaczemy, uwaga na drzewo. I... Au, au, au. Jest, przeskoczyłem, teraz tutaj. Au, e. Dobra, teraz idziemy tu, patrz jak, jak normalnie Tarzan. Au, au, au. <laughs> Normalnie ty, zostałem Tarzanem, patrzcie. Tarzan tak robił. Eo, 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 eo. Uwaga, uwaga. Eo, eo, eo. <laughs> O nie, nie trafiłem. O, o. Co tu robi dzik? O nie, serio, tu jeszcze dzik tutaj jest. Dobra, może sobie lepiej pójdę do tyłu. <laughs> Jeszcze dzik tam, nie? A idziemy teraz tutaj do góry. No, żeby on mnie tylko nie bodnął ten dzik, nie? Jeszcze raz spróbuję to przeskoczyć. Uwaga, teraz tu. Okej, poskakuję, teraz tutaj przechodzimy. O nie, nie, spadłem znowu, no nie. Wow, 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 trzeba uważać na te kolce po prostu. Dobra, bo mnie jest wanną. Jeszcze raz na drzewo to, dobra, teraz tutaj przeskakuję. Pciu. Teraz z tej strony. Pciu. Dobra, udało mi się, wspinamy się do góry. Tu wywalamy. A, tu po prawej się skacze. Dobra, to ja chciałem prosto skakać. Okej, tutaj. Hops, teraz przeskoczyłem, teraz idę, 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 idę. Ostrożnie, ostrożnie. Teraz tu zaskaczę i jestem. Teraz tutaj, uwaga, patrzcie, skaczę po drzewach cały czas. Tu są jakieś zombiaki. O nie, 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 patrzcie. Jo, ej, ci ludzie są szarzy cali, bez kolorów, a ja lubię kolory. Smilandia jest kolorowa, ja też jestem kolorowy, nie? No idziemy teraz tu dalej, przechodzimy. A oni mnie ścigali, wow, przyszedłem dalej, ile tu siekier jest. No, musimy je ominąć, tylko ostrożnie, przejdę, żeby mnie tylko nie walnęły. Ziu, biegnę prosto, biegnę prosto. Teraz tutaj na parkura, teraz z tej strony, dobra, skaczę, wow, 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 że mnie nie walnęły, tylko ostrożnie, SmileSlow, ostrożnie, ostrożnie. Jest, przeszedłem! Woohoo, let's go, daliśmy radę. Okej, mamy napisane. Rozwiąż zagadkę, by przejść dalej.
Aha. Zagadka? A, bo tutaj potrzeba nam kodu, którego nie znam. Okej, dobra, nie wiem jaki jest po prostu kod do drzwi. Okej, czyli wybieramy kod, ale jak to rozwiązać? Czekaj, tu jest jeden, dwa, trzy, cztery. A, rozumiem, trzeba liczyć. Okej, dobra, tu jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest pięć na początku. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. pięć, sześć. Tak mamy, pięć, sześć. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu jest dziewięć, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, czy jest tak, pięć, sześć, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. A, laga miałem! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, czyli to jest tak, kod. pięć, sześć, dziewięć, osiem. Yes! Let's go! Sigma boy! Oj, za o, o, o nie! Zamknąłem się! Nie, tylko nie to. <laughs> Teraz zamknąłem się jeszcze. Ej, co to jest? Ja tu mam jakiś... Co to, kapelusz? Ej, mam tu... Ty, mam to założyć na głowę? Nie, do, do czego to jest? To wygląda mi na jakiś kapelusz. Cześć, ściągnę swój kapelusz. Spróbujmy to założyć teraz. Uwaga. Zabieramy, okej. I teraz trzymam to na głowie. Tak mam! Ej, patrzcie, co jest? Mam na głowie latający kapelusz. Ej, mam helikopter normalnie na głowie, patrzcie. Latam! Latam, normalnie latam, ej, to, to działa, mam to przelecieć. A czaje, jaki ze mnie helikopter. A tam na dole jest jakiś mob zły, patrzcie, tu jest Iron Golem, który jest tęczowy. Teraz przelatujemy to, zobaczcie, okej, musimy tu przelecieć. Wow, ej, nic nie widzę. O nie, coś się zlagowało. Las widzę. Ona jest ukryta w lesie, patrzcie, tu dookoła jest las, ale coś mi się nie pojawia. Dobra, przelatujemy teraz tutaj. Wow, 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 teraz z tej strony. Ała, ała, biją mnie, biją mnie, biją mnie, szybko leć do góry. Teraz tu strzałki pokazują, okej, przyleciałem. Jestem, jestem, jestem. O nie, moby idą, moby idą. O masz, rozwalę was. Dobra, padły. Okej, teraz co muszę przechodzić? Okej, muszę teraz przejść tutaj. Uważajmy. Ała, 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 to mnie podnasza i to nawala. Dobra, to jest szybko tędy. To są mechanizmy, które się kręcą dookoła. Musimy tutaj teraz przejść. Wow, ale to mnie ściąga do góry. No, ale lepiej to uważajmy. Uwaga, teraz tutaj przebiegam. Teraz tutaj przebiegam. Teraz z tej strony. Raz, dwa, trzy i cztery. I ja przyszedłem. Okej, środkiem trzeba było przejść, a to się kręci. Wow, pierwszy raz takie coś widzę w Minecrafcie. Dobra, teraz mamy tu drzwi, ale... O nie, klucza nie mam. Nie mam klucza! O nie, najgorzej, gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? Czekaj, mogę to rozwalić z tego? Bum! No masz! Bum! Rozwalę to! Czemu to się nie rozwala? Bum! Bum! Rozwalę ją! Jest, rozwaliłem! Haha! Dobra, elo. I przechodzimy sobie dalej. Haha. Dobra, i teraz mamy... Co to jest? Balony? Ej, co tu latają? Balony? Serio? Pierwszy raz widzę balony w Minecrafcie, one latają normalnie. A tu mam jakąś skrzynkę i teraz... A, mam strzelać do balonów, tu są snajperki. Dobra, zadanie jest takie, żebyśmy strzelali do balonów. Patrzcie, namierzamy balona i strzelamy do niego. Uwaga, uwaga, czy trafię? Pum!
Nie trafiłem. Pum, znowu. O, trafiłem, jest, jest, padł jeden, dobra. Teraz drugi, teraz drugi, czekaj, czekaj. Jak one latają w ogóle. Ale ciężko trafić. Czekaj, teraz tutaj, a masz! Pum, dostał, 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 leży, leży balon. Teraz tutaj kolejny, czekaj. Ale to jest ciężko. O, nie mogę trafić. O, pum. O nie, amunicja, amunicja. Czas, teraz tutaj. Jest trafiony, trafiony kolejny. Teraz tu jeszcze u góry muszę trafić. Strzelam. A masz ty balonie! A masz! A masz, to nie, one się zacięły jakby. Czekaj, czekaj, dostaję, dostaję kolejny, patrz, padły balony i powietrze z nich wylatuje. Ale jazda. Muszę wszystkie rozwalić. Jeszcze tutaj został, ten jeszcze został, czekaj, przybliżam, przybliżam, przybliżam. A masz ty balonie! Pum, no nie mogę go trafić! Ale ciężko jest. No masz ty balonie, jeszcze raz, czekaj. Pum! Dostał, jest, dostał, dostał, leży, leży. Teraz tutaj kolejny, leży, dobra. Jeszcze trzy, jeszcze trzy zostały. Jeszcze tylko trzy, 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 jeszcze, ale ciężko trafić. Bardzo ciężko trafić. O masz! No nie, nie mogę trafić! Teraz! Jeszcze zostały trzy ostatnie balony! A masz ty balonie, teraz jednego trafiłem, jeszcze drugi, jeszcze drugi. No dostał i ostatni! Bum! Jest, leżą wszystkie rozwalone balony. Let's go, Sigma Boy. Dobra, idziemy teraz dalej. Przechodzimy, tutaj otwieramy sobie teraz, bo przeszliśmy. I idziemy teraz... O nie, co tu są za wilki jeszcze? Kolejne, o nie, tam są jakieś potwory. Dobra, muszę tutaj przeskoczyć teraz, uważajmy. Jakieś mamy moby, gdzie nie mogę spaść na dół, bo one mnie rozwalą zaraz. Uwaga, teraz tutaj przeskakuję, teraz tu. Dobra, parkura robimy, teraz ja muszę skakać, nie? Zobaczcie, tak. A nie, mogę latać! Ej, dobra! Pff, i ja latam po prostu, mogę to przelecieć. <laughs> Ja mogę latać, mogę latać. Ha, słabe uszy, słabe uszy, nic mi nie zrobicie. Brrr, brrr. Ała, o nie, o nie, skaczą, skaczą, ała, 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 za nogę mnie pociągnął, ała, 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 za nogę mnie pociągnął. Dobra, ej, tutaj mam, to se przelecę, ta la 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 la, ta la la la, okej. O nie, to macha, o, o, jak ja to mam przelecieć? Jak to macha na lewo i prawo? Oj, tu będzie ciężko, poczekaj, czekaj, ała, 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 dostałem jeszcze, ała, palę się. O nie, muszę uważać, bądźmy bardzo ostrożni, a teraz lecę, lecę, lecę. Wow! Teraz uważajmy, tu wielkie kule, które lecą na lewo i prawo. Muszę w odpowiednim momencie po prostu przelecieć. Czekaj, czekaj, teraz. Żu! Okej, żeby tylko mi nie walnęły, jest bardzo blisko. Teraz znowu. Dobra, kolejna kula leci. Teraz tutaj. Kolejna, znowu. Jest, przyszedłem. Teraz mamy wielkie siekiery. Dobra, wyląduję na razie. Okej, musimy przejść tutaj. Trzy, dwa i jeden. Idę! Dobra, przyszedłem. Ała, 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 się wkułem jeszcze. O nie, to jest pułapka. Co to jest? Ej, to się jeszcze przechyla. To są najgorsze pułapki w Minecraft. No, normalnie pierwszy raz takie widzę. A tam leży! Le... Patty! O nie, to Patty wyciągnęła rękę! Patty, za późno! Zamknięta jest i ręka się zrobiła na zielono. O, o, mamy problem, musimy jak najszybciej ją uratować. Teraz szybko, szybko, teraz czekaj, uważajmy. Ostrożnie, teraz Szybko, szybko, ła, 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 jeszcze wpadłem do lawy, to znowu ta lawa, ciągle ta lawa, nie wytrzymię, co chwilę do lawy wpadam. I teraz, żeby jeszcze mnie to nie walnęło, teraz idziemy tu. Okej, jest, przyszedłem, przyszedłem, idę. Zostawcie te potwory, zostawcie ją, zostawcie, powiedziałem, a masz! Dobra, nawalamy się teraz z potworami. A masz ty potworze, kolejny, kolejny, kolejny. A masz z ognia, też macie lawę. A masz z ognia, gościu malinowy. Dostaję z ognia, teraz tu kolejny, a masz, a masz, a masz. Dobra, dostają wszystkie, patrz, one mają bardzo dużo życia. Nawalam w nie, dobra, z ognia. No padajcie, ile mają życia, co jest? Ile życia, serio tak dużo? A masz, padaj ty gościu, dostał. Dobra, jeszcze tutaj ze snajperki namieszam go. Idzie, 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 idzie. Patrzcie, co ma za zęby. Pum, dostał, jeszcze raz strzała. Pum, kolejnego i kolejnego. Padasz, gościu, let's go! Wow, Patty, Patty, wstawaj, Patty! O nie, Patty, co się stało? O, o, Patty wyciąga rękę, jest zamknięta, nie zdążyłem, wciągnęło ją, nie zdążyłem. O nie, co teraz? O nie, najgorzej. Co teraz? Wciągnęło ją. Ej, czekaj, muszę ściągnąć to z głowy, bo wyglądam jak jakiś... O, teraz ściągnąłem to z głowy. <laughs> Nie zdążyłem, ale czekajcie, mamy jeszcze eliksir. Ej, tu jest eliksir, może uratuję ją tą eliksirem. Weźmy ten eliksir, tak, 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 tak. Weźmy ten eliksir po prostu. I zobaczcie, mam eliksir, wziąłem go, teraz musimy Patty wywalić z tej trumny. O nie, jej ręka zastygła, po prostu jest w miejscu, zielona cała. O, ale biedna, wywala się, jest tam. Dobra, mamy jeszcze sikierę, zobaczcie. Miałem w ekwipunku jeszcze sikierę. Sikierą będę to nawalał, żeby to po prostu rozwalić i zobaczymy, co jest z Patty w środku. O, coś tam widzę, coś tam widziałem. Jest zielona w środku, dobra, ona tam leży. Dobra, uwaga, rozwalamy to, a, nawalamy to siekiery. Z tej strony rozwalamy, rozwalamy tutaj, uwaga, z tej strony bijemy, teraz z tej strony jeszcze bijemy. Rozwalamy, rozwalamy, jest, rozwaliłem, dobra, jest, rozwaliłem, Patty! Patty cała zielona. O nie, Patty, szybko, pij to! Pij to do buzi, trzeba, czekaj, uwaga, do buzi wrzucam, pum! Okej, wrzuciłem, dobra, dostała, dostała, teraz patrzcie. I to, Patty, słyszysz mnie? Pij to, wypij to, wypij to, tak, pij to, jest! Uratowałem cię! Wypiłaś! Żyjesz! Jest! Let's go! Sigma boy! Dobra, daliśmy radę. Chodź, Patty, uciekamy szybko do portalu. Dawaj, dawaj, wbiegaj. Nie ma czasu teraz na taniec. Ona teraz tańczy. Chodź tu. Wbiegamy do portalu, szybko uciekamy stąd. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Jest! Wyszliśmy! Woohoo! Dobra, dało radę. Dali, daliśmy radę. Patrz, Patty, tutaj leżałaś. I dałem radę, wyciągnąłem cię. Hurra! Let's go! Woohoo! Ta jest! A ściągam te łachy, ściągam te ciuchy, bo są niewygodne. I tańczymy! Taniec zwycięstwa! Uratowałem Patty, uratowałem Patty. Let's go, patrzcie, jak fajnie tańczymy. To jest nasz taniec zwycięstwa razem z Patty normalnie. Patrzcie na to. Bum, bum, tak tańcujemy w Minecrafcie. Jestem ciekawy, czy wy byście chcieli zatańczyć na mojej piosence. Ej, słuchajcie, próbuję i planuję zrobić nową piosenkę. Co wy na to, żebym zrobił piosenkę nową na moim głównym kanale? Tylko nikomu nie mówcie, to tajemnica. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapeczkę i wpadajcie na mój sklep. Po fajne czapki i szaliki na smileslow kropka p l. Czekam na was. Fajne rzeczy, patrzcie, tu jest nasza cała Smilandia, moja cała ekipa, gdzie jesteśmy. Tu jest też Patty, jestem ja, Sebek, także wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie.